Wojna dwudziestego roku jest jednym z najważniejszych wydarzeń w naszej historii, dlatego że dotyczyła po pierwsze państwa, które świeżo odzyskało niepodległość. Nie miało własnej administracji, siły zbrojne były budowane impromptu, bez tej procedury, która zwykle temu towarzyszy. Wreszcie było to zwycięstwo, które miało znaczenie nie tylko dla Polski, ale dla środkowo-wschodniej Europy, dla Europy w ogólności i dla świata, dlatego że chodziło tutaj o starcie cywilizacji. To była rzecz, która zadecydowała o kształcie Europy na kolejne dwadzieścia kilka lat. Bo można sobie wyobrazić sytuację, że Stalin z Leninem zwyciężają w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, że Europa Środkowa, przecież na Węgrzech była czerwona rewolucja, w Niemczech mogła taka wybuchnąć w Anglii, której dokerzy strajkowali, mogła taka wybuchnąć we Francji. Otóż, że ta Europa byłaby już czerwona i to niemal po Pireneje w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Znaczenie tej bitwy dla Polaków było także definiujące, dlatego że to było zwycięstwo pierwsze wielkie o europejskim wymiarze od czasu odsieczy wiedeńskiej tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Po drugie, wydaje mi się, że w sposób zdecydowany napompowało nasze narodowe ego. Sprawiło, że Polacy stali się pewnymi siebie. Sprawiło także, że siły zbrojne zaczęły odgrywać wyjątkową rolę. Ktoś, kto był, kto pamięta te czasy, mógłby z pewnością potwierdzić, że służba w wojsku była wtedy chyba największym zaszczytem. Każdy mężczyzna starał się w wojsku służyć. Czy pokonaliśmy istotnie bardzo trudnego przeciwnika? Wydaje mi się, że istotnie tak, bo siła armii nie zawsze opiera się na liczbie, chociaż ta po stronie rosyjskiej była bardzo duża, ale także na e, morale armii. Morale tej armii było wysokie. Żołnierze byli przekonani, że będąc potomkami chłopów, będąc sami chłopami, robotnikami, zaprowadzą nowy porządek na świecie. I ten taki <clears throat> rewolucyjny ferwor pomagał im pokonywać niezwykłe trudności. Armia owładnięta tego rodzaju poczuciem misji, podobnie jak armia napoleońska albo na przykład rewolucyjna we Francji w latach tysiąc siedemset dziewięćdziesiątych, tysiąc osiemsetnych, mogła pokonywać każdego przeciwnika i to był niezwykle trudny propagandowo przeciwnik. Wreszcie armia ta posiadała jednak tradycję jednej z najlepszych armii w dziejach Europy i sprzęt, który pochodził zarówno z pierwszej wojny światowej, ale też z dostaw, które trafiły tam po tysiąc dziewięćset osiemnastym roku.
Innymi słowy, Armia Czerwona była bardzo trudnym przeciwnikiem i pokonanie jej to nie był spacerek. Wydaje mi się nawet, że armia, która nie otrzymałaby tak wspaniałego uderzenia ze strony Piłsudskiego, mogłaby mimo wszystko przeważyć i po przekroczeniu Wisły praktycznie toczyć się niepowstrzymana do serca kontynentu. Oczywiście, że Piłsudskiemu pomagało kilka czynników. Był to po pierwsze znakomity wywiad. Polaków w Rosji zawsze było niemało. Oni wspierali nasz wysiłek zbrojny. Mieliśmy bardzo dobrą siatkę polskiej organizacji wojskowej, informacyjną. Mieliśmy też wreszcie znakomitych kryptologów i radiowywiadowców, jeśli tak można było powiedzieć, bo kody komunikacyjne radiowe rosyjskie zostały złamane i to pomogło Piłsudskiemu. Wreszcie udało się w bardzo krytycznym momencie bitwy, już w połowie sierpnia, ogarnąć radiostację czwartej Armii Sowieckiej podczas bitwy nad Wkrą i dzięki temu oddziały te, nie znając położenia na froncie, ciągle parły w kierunku zachodnim, już bez żadnego związku z zupełnie zmienioną sytuacją bojową. Wreszcie mieliśmy poparcie, przynajmniej polityczne, ogólnopolityczne Zachodu. Przybyła tutaj dwudziestego piątego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku misja, na czele której był między innymi generał Maxim Weygand, który był szefem sztabu marszałka Focha i który doradzał polskim wojskowym. Jego porady w tym akurat przypadku nie okazały się skuteczne ani właściwe, dlatego że on jednak kierował się filozofią pierwszej wojny światowej i w związku z tym nie miał tego wyczucia manewru i ruchu, który dominował na, na wschodzie kontynentu. Ale niewątpliwie pod względem technicznym liczna francuska misja wojskowa była pomocna. Był przecież szwadron, eskadra lotników Kościuszki, która składała się w dużej części z lotników amerykańskich. Byli też lotnicy włoscy. Było szereg inicjatyw na zachodzie Europy. Na przykład w Belgii miał powstać oddział karabinów maszynowych, który miał do Polski przybyć. Wiele osób uważało, że zagrożenie bolszewizmem jest znaczne i że trzeba się jemu przeciwstawić. Były w związku z tym rozmaite projekty tego rodzaju. Mieliśmy więc z jednej strony strajki dokerów angielskich, z drugiej strony poparcie tej konserwatywnej czy mainstreamowej, jak to się mówi, polityki Zachodu. Mieliśmy wreszcie poparcie Kościoła. Ono w tych warunkach było bardzo istotne, dlatego że no jednak społeczeństwo było bardzo przywiązane do katolicyzmu, a walczyliśmy z tymi, którzy katolicyzm i Kościół generalnie zwalczali, więc próba mobilizacji poprzez zwrócenie uwagi na rolę Kościoła okazała się niezwykle istotna.